Dzisiaj rano, dzisiaj jest dwudziestego czwartego maja, w Radio Wnet słuchałem pana Karnowskiego, który opowiadał rzecz niebywałą. Mianowicie wojewoda śląski, pan Wieczorek, człowiek odważny i prawdomówny, powiedział, że Śląsk jest polski. Powiedział. Na to zareagował RAŚ. Wiecie państwo, co to RAŚ? Taka organizacja finansowana przez Niemców, która ma za zadanie oderwać Śląsk od, od Polski. I pod siedzibą wojewody lider RAŚu o nazwisku Gorzelik, chyba nie przekręcam tego nazwiska, wyobraźcie sobie państwo, pojawił się z mauzerem w ręku, w czapce wehrmachtowskiej na głowie i groził naszemu wojewodzie w naszym państwie. Groził mu i nawoływał, że wrócą Niemcy i będzie porządek. Szanowni państwo, po pierwsze, gdzie był prokurator? Do czego prokurator? Bardzo proste. Jeśli to nie była rekonstrukcja, a manifestacja polityczna, to pan Gorzelik, rasista, czyli członek RAŚu, założył czapkę hitlerowską na głowie. Przypominam, że czapka wehrmachtowska ma na sobie orła, a ten orzeł w szponach trzyma swastykę. Gdyby pan Gorzelik w tej czapce pojawił się na jakiejkolwiek ulicy niemieckiego miasta, momentalnie policja by go rzuciła o ziemię, skuła kajdankami i miałby błyskawiczny proces, bo tam to szybko idzie. Ale pan Gorzelik, rozbestwiony naszym niechlujstwem, naszym byle jakos-, naszą byle jakością i naszym, naszą spolegliwością, wiedział, że mu włos z głowy nie spadnie. Więc wyciągam wniosek jako człowiek, który potrafi myśleć i wie, gdzie kaczka ma dziób. Pan Gorzelik jest hitlerowcem. Czystej wody hitlerowcem. No nie wyobrażam sobie, żeby normalny człowiek poza rekonstrukcją mógł założyć hitlerowską czapkę na głowę i grozić polskiemu wojewodzie. Powinna przyjechać policja, potraktować go paralizatorem, rzucić go o ziemię i prokurator w trybie natychmiastowym powinien by wytoczyć panu Gorzelikowi proces. A dlaczego? Dlatego, że, szanowni państwo, przypominam tym, którzy nie pamiętają, hitlerowcy na procesie norymberskim zostali potępieni jako twór ludobójczy, są winni Holokaustu. Pan Gorzelik, zakładając czapkę hitlerowską na głowę, bierze na siebie całą tę spuściznę nazistowską. Panie Gorzelik, rasisto. Masz szczęście, że jesteś w Polsce, a nie w Niemczech, bo nawet może by ci zęby wybili. Tylko to się ulało. Ja apeluję do pana wojewody. Panie wojewodo, panie Wieczorek, Więcej odwagi, więcej odwagi. Ścigajcie Gorzelika i innych rasistów listami gończymi. Rozes- ro- roześlijcie te listy nawet do Niemiec. Niech Niemcy wiedzą, na kogo dają pieniądze, bo może Niemcy nie wiedzą, na kogo dają pieniądze. Halo, urzędy niemieckie, czy wiecie, że dajecie pieniądze na hitlerowców? No to jak to? Pani Merkel, pani Merkel, daje, zgodzi się pani, żeby pani urzędy dawały pieniądze na hitlerowców? Czego chce pan Gorzelik z mauserem w ręku, w czapce wehrmachtowskiej na głowie, gdzie jest orzeł hitlerowski ze swastyką w wieńcu? Może chce nas pozabijać? Rasiści, czyli członkowie RAŚu, mówią Oświęcim niedaleko. Proszę państwa, w moim głosie jest troszeczkę ironii, ale więcej jest zdenerwowania i klasycznego polskiego kibicowskiego dnia. Pora panu Gorzelikowi pokazać, gdzie jest jego miejsce. Naziście. A gdzie Gazeta Wyborcza? Gdzie są ci dzielni redaktorzy z Gazety Wyborczej? A gdzie jest pan Lis, który tropi wszędzie nazistów w każdym barze piwnym i pod każdym kanałem? A gdzie jest pani Olejnik? A gdzie jest pani Lewicka? Gdzie pan Żakowski? Macie na Śląsku prawdziwych hitlerowców. W czapkach wehrmachtowskich na głowie i z mauserami w ręku. A boicie się? A czego się boicie? Że wam pan Gorzelik pokaże figę? Polacy, były trzy powstania śląskie. Lała się krew. Ciężko było ten Śląsk utrzymać przy Polsce. Nie dajcie sobie tego wyrwać. Pan Gorzelik, jeśli był w tej czapce wehrmachtowskiej, z tym orłem i z tą swastyką, jest zwykłym hitlerowskim bydlakiem, ścierwem nazistowskim, kloaką ludzką, nazistowską kloaką ludzką, wypierdem hitlerowskiej spuścizny. Won z Polski, tylko nie wiem gdzie. Nie wiem, kto cię przyjmie, hitlerowcu. Czy cię przyjmą Niemcy? Pójdziesz od razu do niemieckiego pierdla. Ja wiem, tam jest luksusowo, ale pójdziesz do pierdla, hitlerowcu. Panie prokuratorze katowicki, pewnie jest jakiś prokurator w Katowicach. Ścigajcie ich. Na pewno są zdjęcia. Na pewno są dowody. To potrafili prokuratorzy za poprzedniego rządu albo nie rządu wsadzić kibola i trzymać go dwa lata bez wyroku, bez nawet przedstawienia mu y, oskarżeń. No to macie na tacy. Łazi hitlerowiec po Katowicach z mauserem w ręku, a może to był prawdziwy Mauser? Dlaczego policja go nie schaltowała, nie sprawdziła, czy to był prawdziwy Mauser? A jak to był prawdziwy Mauser, to mamy następne wykroczenie, następny kodeks karny. Łapać tych rasistów, łapać ich, bo oni naprzód wymordują nas, a potem wymordują tę resztę Żydów, co w Polsce zostały. Oni to mają we krwi, hitlerowcy. Ja to uczyłem się w szkole, widziałem na filmach, znam wyroki Trybunału Norymberskiego.
Raś, czyli rasiści, rasiści. Mam wielu znajomych Niemców. Jestem chłopak z Dolnego Śląska. Tam dużo ludzi zostało. I ci Niemcy uczyli się w szkole, byli moimi kolegami i powiedzieli mi kiedyś, jak dorosłem, takie piękne zdanie. Wiesz co? Wiesz, to jest najgorszy? Najgorszy są te kundle, które nie są ani Polakami, ani Niemcami, ale deklarują się, że chcą być Niemcami. Oni zrobią wszystko. Oni zrobią wszystko. Ani kawałeczka dla Rasiu, ani kawałeczka. Policyjna pała, policyjny paralizator w mordę i kopa! A gdzie są kibole z, z Katowic? Gdzie jesteście koledzy, narodowcy z falangą na ramieniu? Ruch narodowy jest rozproszony i bardzo dobrze, trudniej nas zgasić. Ale myślę, że to samo oburzenie bije w moim sercu i w waszych sercach. Koledzy, a złapcie tego Gorzelika w tej czapce, przyklejcie mu tę czapkę taśmą, żeby mu nie spadła, albo przebijcie gwoździem jeszcze lepiej i na policję go, hitlerowca nazistę! On pewnie ma innych kolegów, a może mają wytatuowane S S pod pachą. Może się tak chłopcy zabawili, że na jakimś ognisku, gdzie hajlowali i śpiewali stare, porządne hitlerowskie piosenki, wytatuowali sobie S S pod pachą. A sprawdzić tę hołotę nazistowską, hitlerowską, to bydło! Czemu się boimy? Polacy. Polacy. Polakom Bóg dał karabele, po mordach bić, pochańców tłuc. Wylecieć na husarii czele, wszystko oporne zwalić zmóc. Śląsk jest polski. Śląsk jest polski. Nasi pradziadowie przelewali za niego krew. Śląsk mówi starosłowiańskim językiem. Językoznawcy to wiedzą. Językoznawcy to wiedzą. Zapytajcie pana Miodka, ile starosłowiańskich słów jest w gwarze śląskiej. Panie Gorzelik, przyjdziemy po pana i odstawimy pana do Niemiec, a tam są paragrafy na hitlerowców. To się pan będzie śmiał z pyszna.